Daj buzi, daj buzi, daj buzi. Hej wszystkim, tu Juszes. Dzisiaj będziemy e, nagrywać reakcję pandy na moją śmierć, udawaną śmierć. E, nie wiem, czy widzieliście, część z Was pewnie tak, że Paweł na swoim kanale Panato wrzucił film, gdzie z okazji Prima Aprilis e, wkręcał koty, że umiera. Jeżeli jesteście ciekawi ich reakcji, to e, tu gdzieś zostawię Wam link. I w komentarzach pod jego filmem wiele osób pisało, że ja powinnam nagrać coś podobnego, tylko że z pandą. E, więc czemu nie, całkiem dobrze bawiliśmy się nagrywając film Pawła, więc pomyśleliśmy, że dziś właśnie powtórzymy to samo, ale ze mną i z pandą. Mam nadzieję, że moja śmierć obejdzie ją trochę bardziej niż Pawła. Na koty, szczerze mówiąc, nie liczę w ogóle. Chociaż kto wie, może mnie, może mnie zaskoczą, ale, ale nie mam zbyt dużych nadziei. Ok, a więc idę wszystko przygotować i rozstawić. Jeżeli jesteście ciekawi wyniku tego eksperymentu, to zapraszam gorąco do oglądania. No, daj buzi, daj buzi, daj buzi.
E, Okej, więc tak to by wyglądało. Nie wiem w sumie, mniej, co mam powiedzieć, bo mniej więcej tylko czułam i domyślałam się reakcji pandy, ale jeszcze nie, nie przeglądałam materiałów w całości, więc um, nie wiem, czy zrobiła coś ultra słodkiego w czasie, kiedy leżałam na tej podłodze. Mam nadzieję, że tak. Nie no, nie da się ukryć, że panda mnie bardzo kocha i na pewno by się bardzo smuciła, gdybym naprawdę umarła, prawda? Panda, panda, panda. Wyprzedzając jeszcze niektóre komentarze, które powtarzały się często u Pawła, że zwierzęta tak naprawdę wiedzą, że nie umieramy, że słyszą nasze oddychanie i tak dalej. To tylko zabawa, okej? Poza tym, nawet jeżeli zwierzęta słyszą, że oddychamy, to wciąż myślę, że mogą być w jakimś tam szoku, że nagle właściciel, który jest o tyle wyższy, sobie leży na podłodze. No to nie jest dla nas codzienne zachowanie, żeby tarzać się po podłodze. Ale wciąż nawet jeżeli panda słyszała moje oddychanie, to możemy powiedzieć, że to była jej reakcja na moją utratę przytomności, powiedzmy. O! Przyszedł do mnie też Stefan. Trochę się spóźnił, co prawda, bo umierałam dziesięć minut temu, ale no cóż, dobre i to. Okej, a więc to by było na tyle z mojej strony. Okej, i ze Stefana strony też to by było na tyle. Jak zawsze zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i na naszą grupę na Facebooku. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Give me something to let go.